Był ośrodkiem ziemi przede wszystkim, której dzieje, kultura stanowią no niesłychanie ważny rozdział naszej przeszłości i to widzianej nie tylko w kategoriach dziejów Polski, widzianej w kategoriach dziejów Europy, tej części Europy. Czy to jest Europa Wschodnia, czy to jest Europa Zachodnia. Ja tutaj mam pewne wątpliwości, dlatego że wydaje się, iż tutaj, w tej ziemi, której stolicą jest Sandomierz, skupiały się prądy, skupiały się wpływy nie tylko, o czym zresztą mój przyjaciel, poprzednik tutaj też mówił, nie tylko wschodu i zachodu, ale także południa, o czym była mowa. Ja bym dodał jeszcze jeden kierunek, do, z którego tutaj przychodziły rozmaite wzorce. Północ. Północ, co postaram się za chwilę nieco bliżej przybliżyć. Czy to oznacza, że Sandomierz leżał na pograniczu? I czy to oznacza, że Sandomierz leżący na, na, na pograniczu pozostawiał na peryferiach kręgów kultury? Otóż rzecz polega na tym, że właśnie pogranicza tworzą niekiedy centralne ośrodki kształtujące poszczególne typy tej cywilizacji, tej kultury, która później zaczyna stanowić nie peryferię, ale centrum poszczególnych tutaj wpływów i poszczególnych kręgów cywilizacyjnych. Właśnie pogranicze nie oznacza peryferyjności. Tworzy własne, oryginalne centrum kultury, tem cenniejsze, że wzbogacane, o czym tutaj już była mowa, między innymi w wystąpieniu księdza biskupa, wzbogacane różnorodnością. Różnorodnością, która stanowi pewną wartość dodaną do naszych miejscowych, rozmaitych obyczajów. Nie będę tutaj, o, nie, nie, nie roszczę sobie pretensji do omawiania wielowiekowych dziejów Sandomierza, natomiast chciałbym słów parę, uzupełniając niejako to, co mówił znacznie bardziej kompetentnie Andrzej Buko, przedstawić ziemię sandomierską jako obszar, jako teren, na który przedostawali się ludzie z różnych stron świata, przynosząc swoje obyczaje, przynosząc najrozmaitsze formy życia, a jednocześnie dzieje ziemi, która stanowiła W różnych okresach zaporę przeciwko politycznym działaniom z różnych stron idących na ziemię dzisiejszej, naszego dzisiejszego, dzisiejszego państwa. Już same początki Sandomierza trzeba wiązać z dziejami ziemi, której i początki, i nazwa, i specyfika stanowią jeden wielki znak zapytania. Mam tutaj na myśli tak zwaną ziemię Lędzian. Kim byli Lędzianie? Mnie się wydaje, że odpowiedzią, która jest jak najbardziej dopuszczalna w, dysku-, w naukowych dysputach, jest odpowiedź nie wiem. I tutaj na, na, należałoby w gruncie rzeczy od tego, od tego zacząć, ale jeśli mimo to wspomnę o tych Lędzianach, to dlatego, że informacje o niej pochodziły rzeczywiście z różnych stron świata. Wspomina o nich, o Lędzianach, źródło pochodzące z Cesarstwa Zachodniego. Opis grodów leżących na północ od Dunaju, tak zwany geograf bawarski. Ale także tekst, czy ze wschodu, czy z południowego wschodu, pióra cesarza bizantyńskiego Konstantyna Porfirogenety, który też wspomina o tej ziemi widzianej niejako z innej strony. I jeden i drugi tekst, co prawda, wymienia tę ziemię jakby na krańcu znanego świata, ale widzianego z różnych stron. Istnieją też przesłanki, o czym mówił Andrzej Buko już, że z południa dochodziła nad środkową Wisłę ekspansja Wielkich Moraw. Jeden z wielkich mistrzów polskiej historiografii, Gerard Labuda, dawał słowo honoru, że tutaj władztwo Wielkich Moraw sięgało.